Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na reading vloga. Reading vloga z moim wrześniowym patronatem. Jeszcze będzie jeden reading vlog we wrześniu z patronatem. I pierwszy z nich to One Last Stop, czyli książka Casey McQuiston, czyli autorki, którą możecie kojarzyć z Red, White and Royal Blue. Oczywiście ja już tę książkę czytałam ją w takiej dosyć archaicznej formie, w formie wydrukowanej po prostu. Ale już mam wersję finalną, mam nawet wersję szczotkową, czyli recenzencką, różnią się nieco kolorem. I objęłam tę książkę patronatem razem z żółwiami książkowymi, odsyłam Was do chłopaków. Mikołaj i Sławek właśnie też się zdecydowali patronować tej książce. Jest to historia dwóch dziewczyn, które poznają się w linii metra Q w Nowym Jorku. Tam rozpoczyna się ich romans, jest to oczywiście książka romantyczna, ale w dalszej części vloga będę Wam o tym opowiadała. Oprócz tego mam tutaj dwie gościnie. Mam Madzię Getbooki i mam Zuzę Zaksiążkowaną.
Dzień dobry.
Hello!
Pierwszy raz nagrywałam coś do kamery, do vloga, jak ktoś jeszcze mnie słyszał, więc
Dobrze ci poszło.
Było wspaniale.
dziękuję, dziękuję. I idziemy z dziewczynami właśnie na WTK, prawda? Tak?
Tak.
Patrzycie w podgląd, czy patrzycie w obiektyw?
Tak. Tak. Nie?
Nie, ja patrzę w obiektyw.
W obiektyw?
To bardzo dobrze. Przychodzę do Was po całym dniu targów. Madzia Getbooki już tutaj ledwo zipie, wręcz <laughs> powiedziałabym, że śpi. Suzana tak sobie po prostu leży i pisze.
A ja zabrałam się do pracy <laughs> i przychodzę do Was z update'em czytelniczym <laughs> na temat One Last Stop. A właściwie chciałabym Wam opowiedzieć, o czym właściwie jest książka. Jest to oczywiście historia romantyczna, ale naszą główną bohaterką, właściwie historię poznajemy przede wszystkim z perspektywy August. August jest młodą dziewczyną, która w swoim życiu już robiła praktycznie wszystko, łącznie z tym, że próbowała być w pewien sposób detektywem. Teraz planuje pracować w pewnej naleśnikarni. Tak naprawdę ze studiami też wiele w swoim życiu pod tym względem przeżyła, wielu rzeczy próbowała i dlatego też stwierdza, że Nowy Jork będzie taką dużą zmianą w jej życiu. Przeprowadza się od swojej mamy i trafia właśnie do Nowego Jorku, do mieszkania bardzo ekscentrycznych osób, trzech osób. Mamy tam dwóch chłopaków, ale jeden z nich tak naprawdę jest osobą śpiącą w ciągu dnia, więc no jest nocnym markiem i ona tak nie za bardzo go na początku poznaje. I jedną dziewczynę i chłopaka, który jak się okazuje jest medium. Więc jest to książka, która zawiera w sobie taki element realizmu magicznego, natomiast to jest o tyle ciekawa sprawa, że to nie do końca jest sam w sobie realizm magiczny. Ciężko jest to tak naprawdę w słowach jakoś określić, ale pojawia się taki trochę wątek paranormalny. I tak jak mówię, główne bohaterki Jane i August poznają się w metrze. August jak widzi Jane, to mówi, że to była po prostu miłość od pierwszego wejrzenia i ich relacja gdzieś tam się rozwija, rozmawiają ze sobą. No i tak naprawdę tyle. To jest, tak jak mówię, książka romantyczna. Pojawiają się tutaj sceny erotyczne, więc to jest taka rzecz, którą chciałabym zaznaczyć. Te sceny są dosyć momentami intensywne, więc nie rekomendowałabym młodszym osobom tej książki. I na razie tyle, jeżeli chodzi o tę książkę. Jeszcze później przyjdę oczywiście do Was, żeby Wam poopowiadać, co mi się w tej książce podobało, co uważam za taką miłą odskocznię od innych książek z tego gatunku. To jest to gatunek nazywany za granicą New Adult i poprzednia książka autorki również należała do tego podgatunku, można powiedzieć. Jeśli chodzi o pierwszy dzień dla nas targów, dlatego że my dopiero dzisiaj w piątek się pojawiłyśmy, no to jak dziewczyny?
Było super. Było bardzo miło.
Było bardzo miło. Dziewczyny się trochę peszyły na początku, bo to były ich pierwsze takie targi, gdzie ludzie miło do nich... Co wy tak ten?
Chciałabym powiedzieć, że Nikola uczy mnie, jak rozmawiać z ludźmi, bo ja ogólnie się strasznie denerwuję. W sensie ja nie jestem dobra w rozmowy z ludźmi.
Nie, to nie jest... Ty jesteś dobra w rozmowie z ludźmi, tylko nie jesteś dobra w small talk.
No w sensie ja po prostu jak nie wiem, jak ciągnąć rozmowę, żeby to było naturalne, ale Nikola sobie tak dobrze z tym poradziła. Mówiła mi, że tutaj tak mam powiedzieć w razie W, tutaj tak mogę zakończyć na przykład rozmowę ładnie takim słowem. I powiem wam, że Nikola jest prawdziwą mistrzynią tego. I chciałam wszystkim podziękować, którzy do nas podchodzili.
Do nich bardzo dużo osób. Znaczy do mnie też podchodziło dosyć dużo osób i też wam bardzo dziękuję. Ale do dziewczyn bardzo dużo i jestem bardzo dumna z Suzany, bo wyrobiła się bardzo dobrze w small talku.
To tylko twoja zasługa.
No, ale ja też kiedyś byłam tragiczna.
I chciałabym pozdrowić moją siostrę. Cześć, siostro. <laughs>
Ja bym też chciała pozdrowić Tolę, mimo że na pewno tego nie ogląda.
Tola ogląda.
Mnie?
Tak.
Cześć, Tola!
To taki kawałek prywaty, już nie przeszkadzam, sorki.
<laughs> Więc widzimy się już jutro.
Ta książka jest po prostu nie w moim guście. Oprócz tego przeczytałam też u Nikoli, bo jestem u Nikoli, oczywiste to jest, Georgia i Tajny Klucz do Wszechświata.
Aha.
Ta książka to książka dziecięca i ja już chyba wiem, że na pewno nie jestem... Nie mogę czytać książek dziecięcych ogólnie. Dlatego, że tą doceniam jakby pod kątem tego, co może zrobić dla dziecka, a równocześnie ja się straszliwie męczyłam.
Przychodzę do Was, żeby porozmawiać o książkach, ale zanim to, jak widzicie, niestety nie ma, to znaczy nie widzicie, ale nie ma już ze mną dziewczyn. Odprowadziłam je na pociąg, odstawiłam je, wniosłam im nawet walizki do przedziałów i pojechały sobie do siebie. Jest mi trochę tak, no mogę powiedzieć, że jest mi przykro, bo przykro jest mi po prostu tak jakoś nieswojo, bo po tych kilku dniach, kiedy dziewczyny tu były i tu było mnóstwo śmiechu, nagle jest taka absolutna cisza. I dlatego też postanowiłam wyjąć kamerę i porozmawiać o książkach. Oczywiście najpierw powiemy o One Last Stop, czyli o książce, która jest bohaterem naszego odcinka. I tak, wczoraj Wam już mniej więcej opowiedziałam, o czym opowiada ta historia. Co do fabuły powiedziałabym, że nie za bardzo mam co dodawać, natomiast chciałabym przejść do rzeczy, które mnie w tej książce kupiły. W momencie, w którym dostałam propozycję patronowania tej powieści, to byłam jednocześnie strasznie zachwycona. Bardzo mi po prostu było miło, że wydawnictwo Prószyński o mnie pomyślało, a z drugiej strony jednocześnie strasznie się bałam, że ta książka nie podoła. <laughs> Ale podołała i powiem Wam nawet szczerze, że Może to jest kwestia tego, że głównymi bohaterkami są kobiety, są dziewczyny i jakby ich miłość, ale ta książka lepiej, bardziej do mnie uderzyła. Wydaje mi się też, że jest ona nieco bardziej mądra niż Red, White, Royal Blue, dlatego że Red, White, Royal Blue było taką książką, która w dużej mierze była bardzo zabawna, oni tam, no jednak to było, to jest książka Haters to Lovers, o, tego szukałam, czyli z nienawiści do miłości. A tutaj akurat już od początku wiemy, że dziewczyny się w sobie zakochają, zresztą bardzo dobrze widać to po okładce, a mi zjeżdża kamera. I może przez te dwa główne czynniki ona podobała mi się nieco bardziej niż Red White, ale do tego jeszcze przejdę. Tutaj oczywiście głównym, to znaczy nie głównym, ale dosyć ważnym motywem jest muzyka. I nawet jest playlista na Spotify'u ze wszystkimi piosenkami, które były w tej książce wymienione. Dlatego, że to jest bardzo ważny element tej historii, na to jest położony niesamowicie mocny nacisk i <laughs> to jest przepiękne. Zresztą to znaczy moja ukochana piosenka Queen odgrywa tutaj bardzo ważną rolę. Dla ciekawych jest to Love of My Life. Ja uwielbiam tę piosenkę, jest to moja ulubiona piosenka właśnie tego zespołu. I jak ja <laughs> czytałam, to miałam po prostu ćwieki w oczach. Czy świeki? Nigdy nie wiem, jak to się mówi. Tak czy inaczej, miałam zaszklone oczy, bo byłam tak bardzo się wczuwałam po prostu w bohaterki. Lubię je obie, natomiast Jane dla mnie jest taką... Inaczej, może zacznę od August, czyli od tej bohaterki, która jest główną bohaterką, która właśnie poznaje Jane w pociągu. To jest August, a to jest Jane. W porównaniu właśnie do Jane, August jest taka bardzo zachowawcza, ona jest bardzo taka spokojna, nie jest za bardzo szalona. To jej życie zawsze było w miarę poukładane, po czym nagle pojawiła się właśnie w nim Jane. I Jane całkowicie je odmieniła. Jak się okazuje, ona jest raczej taką, ona jest bardzo szalona, bardzo, bardzo. Tutaj pojawiają się też nawiązania do lat 70. I to tutaj również jest bardzo ważnym elementem. Tak jak mówiłam wcześniej, pojawia się tutaj też częściowo wątek taki detektywistyczny i on też jest bardzo ciekawy, natomiast on nie do końca moim zdaniem był dobrze wyegzekwowany i to jest wina tego, że mamy rzuconą pewną informację na samym początku książki i później przez dosyć dużą część do niej nie wracamy. I uważam, że mogłoby to być trochę płynniej gdzieś tam przeplecione, ale mimo wszystko to nie jest główny wątek tej powieści. Najważniejszą częścią tej powieści jest to, żeby się po prostu przy niej świetnie bawić i uważam, że pod tym względem jest absolutnie cudowna. To jest taki plaster na duszę, to taka książka, która Was po prostu obejmie, tak przytuli. I jeżeli będzie Wam po prostu gorzej, no to Przyjdziecie do niej i zrobi Wam się po prostu miło i ciepło. Więc mi teraz też jest bardzo miło, kiedy sobie właśnie o niej przypominam. Natomiast to oczywiście nie będzie powieść dla każdego. Pod względem językowym nie jest absolutnie wymagająca. Tak jak, no zresztą to jest książka taka rozrywkowa. Ale ma ona to w sobie, że moim zdaniem momentami dla niektórych może być trochę nudna. Ta książka ma 500 stron, ponad 500, 510, ale ma takie momenty, w których jest ona, w których nie za dużo się dzieje. I to jest na przykład w środku miałam wrażenie, że nie do końca wiedzieliśmy, ku czemu to zmierza, trochę jakby zdawaliśmy sobie sprawę, o co będzie chodziło, tylko zostało tam tak dużo stron, że nie do końca, wiecie, byliśmy w stanie sobie coś tam cisnąć. I faktycznie może są fragmenty, które mogłyby być trochę krótsze i na przykład dla niektórych będą się wydawały nudnymi. Przyznaję to, natomiast mi to absolutnie nie przeszkadzało, bo uważam, że tak, no, trochę, wiecie, jest jak taki plasterek na serce. No, on nie zawsze będzie jędrny. Nie, plastry nie są jędrne w całej swojej szerokości, tak? Nawet nie wiedziałam, że ja potrafię robić takie porównania, a tu proszę. I chciałam jeszcze powiedzieć, że bardzo lubię to, że mamy tutaj bardzo dużo, bardzo szeroki przekrój bohaterów właśnie LGBT. Tego jest tutaj dużo. Podoba mi się, bo fajnie jest to przedstawione w taki naprawdę bardzo naturalny sposób. Chciałam też jeszcze powiedzieć, że mamy tutaj dosyć duży przekrój bohaterów LGBT, co też oczywiście jest dosyć, no to jest po prostu dużym plusem dla mnie. Ale bohaterowie poboczni, czyli przyjaciele August, są cudowni. W ogóle pierwszy rozdział jest z momentu, kiedy ona szuka swojego przyszłego mieszkania. Jest tak śmieszny. <laughs> Jest po prostu takim rozdziałem, który chyba każdy z nas w momencie, w którym przeprowadzał się do kogoś albo miał zamieszkać z kimś, przechodził w swojej głowie. I bardzo mi się to podoba. Ja w ogóle bardzo lubię jej współlokatorów, bardzo lubię jej główną taką współlokatorkę, która zostaje bardzo szybko jej przyjaciółką, bo uważam po prostu, że ta przyjaźń, która ich wszystkich łączy, jest bardzo naturalna i ona nie wymaga niczego od innych, ona jest bardzo taka, nie jest absolutnie toksyczną przyjaźnią, jest taką typową dorosłą przyjaźnią. Po prostu nie zawsze musimy siedzieć ze sobą i rozmawiać i jakby nie musimy codziennie ze sobą rozmawiać, żeby wiedzieć, że wszystko jest okej. I ich relacje właśnie takie tutaj są i dlatego też po prostu ta książka jest cudowna. Jeżeli lubicie książki romantyczne w ogóle, tak chcecie, szukacie czegoś, jakiejś odskoczni, to uważam, że One Last Stop będzie świetnym wyborem. Red, White, Royal Blue oczywiście również. Ja obie te książki uwielbiam. To znaczy, wiecie, dla mnie Casey mcquiston jest chyba najlepszą książką, <laughs> jest chyba najlepszą autorką w swoim gatunku. Uważam, Tyle, ile tych książek przeczytałam, tak uważam, że chyba nikt nie dorównuje tej autorce. Ale chcę zaznaczyć, że mimo tego, że jest to jedna autorka i mimo tego, że okładki na przykład są bardzo podobne, to są całkiem inne książki. To jest rzecz, którą już mi mówił mój znajomy Mateusz, który czytał tę książkę przede mną, dlatego że Mateusz czytał ją właśnie w języku angielskim i on mi dał znać już wcześniej, że to jest całkiem inna książka i że mam się po prostu nie nastawiać na powtórkę z Red, White and Royal Blue, bo jej po prostu nie dostanę, ale że jest to równie dobra historia. No i pojawia się tutaj ten wątek taki, chociaż z tym paranormalnym to może wczoraj przesadziłam i to mogłabym lepiej nazwać po prostu sci-fi. Tak czy inaczej, jest tu pewien wątek. Ja nie chcę do końca nawiązywać co i jak, ale wiem, że w niektórych opiniach możecie się spotkać z tym, do czego ja nawiązuję. Ja nic Wam tutaj więcej nie będę zdradzała. Jutro rano, jak będę bardziej żywa, przyjdę do Was z rozdaniem, dlatego że mam nadbagażowy egzemplarz i bardzo chętnie się z nim z Wami podzielę, ale o tym jutro. Jeśli chodzi o inne książki, które czytam, to już Wam mówię. Jestem w trakcie czytania biografii Anny Przedpełskiej Trzeciakowskiej na temat sióstr Bronte. Bardzo mi się ta książka podoba, mimo że jestem na 47 stronie. To w ogóle jest pierwsza książka, w której ja sobie zaznaczam ołówkiem cytaty, bo jakby uważam, że to jest książka, która po prostu dla mnie będzie bardzo ważna. I jak wiecie, ja uwielbiam siostry Bronte i uważam je za swego rodzaju takie kobiety, które zmieniły w moim życiu bardzo dużo. Zresztą sami to zauważyliście, tak naprawdę Dziwne losy Jane Eyre były taką książką przełomową w moim życiu. I dlatego też bardzo mocno czuję się związana ze wszystkimi siostrami, bo uważam, że każda z nich jest całkiem inna. To mi się na razie bardzo podoba i jestem w trakcie czytania Smażonych zielonych pomidorów. Póki co mi się podoba, natomiast trochę jeszcze nie do końca czuję tę książkę. Natomiast jestem na 100, w 1/3 jestem, ale czytam ją bardzo tak urywkowo, no bo jednak teraz dziewczyną nie były i nic praktycznie nie czytałam. Harry Potter i Czara Ognia, jestem mniej więcej w połowie. I coś, czego dzisiaj zaczęłam słuchać, po tym jak dziewczynę odwiozłam, to jest Świat Zofii. I jest to książka, którą polecała Justyna Łapchwilę i dlatego też po prostu postanowiłam po nią sięgnąć. To jest filozoficzna książka, która z tego co wiem jest lekturą w szkołach, chociaż nie wiem, czy teraz w tym nowym programie jest, ale wiem, że niektórzy ją mieli jako lekturę dodatkową i rozumiem, dlaczego mogło Wam się nie podobać, jeżeli ją czytaliście wtedy, ale z drugiej strony ona jest naprawdę bardzo dobrą książką i ja już to widzę po samym początku, czyli potem, nie wiem, godzinę audiobooka przesłuchałam. Uważam, że jakby Jest po prostu całkiem inna od wszystkich lektur, jakie ja na przykład miałam w szkole. Koniec tego gadania, bo gadam już bardzo długo do tego. W sumie osobny odcinek by z tego mógł nawet wyjść. Ale tak, ja już jestem bardzo zmęczona i widzimy się jutro rano. Jeszcze też pewnie coś Wam poopowiadam. To ja z przeszłości, ale zapomniałam, że mam przecież paczkę do pokazania. Jest to paczka, którą dostałam od Nadwyraz. Nadwyraz, jak możecie pamiętać, to jest firma, z którą miałam już okazję współpracować w zeszłym roku. <laughs> Widzicie na mnie koszulkę lalkę, to jest właśnie koszulka z Nadwyraz. Zresztą no, tą koszulkę z lalki to wielokrotnie widzicie u mnie. I tym razem również ekipa zdecydowała się coś mi wysłać, za co oczywiście bardzo Wam dziękuję. Jesteście cudowni, jak zawsze. I chciałabym Wam pokazać. Pierwszy kubek to jest kubek, który strasznie mi się spodobał, jak go zobaczyłam na stronie. I to jest kubek książka i tu jest definicja. Jest nawet jak się wymawia. Patrz, Suzana. Wiedziałabyś, jak się wymawia książka?
Ja bez okularów <laughs> nic nie widzę.
Książka! Bym powiedziała, rzeczownik. Powszechnie akceptowana forma prowadzenia podwójnego życia, rodzaj kopalni złota, z której czerpie się bogactwo przy pomocy słów, pokarm intelektualny dla każdego mola książkowego, mało popularny rodzaj używki, która <laughs> działa bardzo uzależniająco, najlepszy przyjaciel człowieka. Ja się z tym zgadzam. W standardowej kopercie mam maseczkę Weltschmerz i to jest maseczka, która podbiła serca moich wykładowców. Jak zaliczałam zawsze u nich i miałam tę maseczkę, to mówili, że mam świetną maseczkę. A ja zawsze mówiłam, że specjalnie <laughs> ją założyłam. Więc cudowna jest i bardzo ją w ogóle lubię nosić. W sensie ma taki przyjemny materiał i się w ogóle nie kurczą w praniu. Kolejne skarpetki to skarpetki stópki i są to skarpetki z napisem mól książkowy. Wstawię Wam tu zdjęcie, bo nie jestem w stanie Wam ich pokazać jakkolwiek, ale bardzo mi się już od dawna podobają te skarpetki, łącznie z tym, że takie skarpetki miała moja koleżanka w liceum. I część tego zamówienia, z której chyba prawie najbardziej się cieszę, to bluza Kołdrian. Możecie pamiętać, że ja tę bluzę też miałam, tylko że niestety ta bluza miała nieprzyjemne spotkanie z kwasem i jest odbarwiona w pewnej części z siebie, chociaż ja i tak dalej w niej chodzę. Ale tym razem mam różową, dlatego że wszyscy wiemy, że moja dusza jest różowa. Zresztą widzicie po tyle. I dostałam właśnie różową. Ja ją bardzo lubię i wyjątkowo jak ja lubię duże bluzy, to mając na sobie eskę, czuję się idealnie. Nie jest za duża i nie jest za mała, więc zawsze pytacie o rozmiary. Lalkę też mam w rozmiarze S, bo o to też pytaliście mnie parokrotnie. I okłamałam Was przed chwilą, bo chyba najbardziej jednak się z tego cieszę i to jest plakat z Drabka, 100 książek, które powinno się przeczytać w życiu.
Ja takiej nigdy nie dostałam. <laughs> Też taką chcę. Ale fajna jest.
Ekipa Nadwyraz, <laughs> słyszeliście? Ja bardzo chciałam, jak zobaczyłam, że mają nam na stronie, to była pierwsza rzecz, którą wiedziałam, że chcę. Bo ja zawsze po prostu chciałam. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie w tym mieszkaniu to sobie dam, <laughs> ale znajdę gdzieś na to miejsce. Już Wam pokazuję. Jak widzicie, to jest plakat, który prawdopodobnie wielokrotnie już widzieliście gdzieś na Instagramie, bo one są dosyć znane. I są tutaj oczywiście takie książki dosyć znane w większości, chociaż teraz się zaśmiałam, bo tu jest nawet Gwiazd naszych wina. Ale chociażby jest tu David Copperfield, którego wybraliście mi do wrześniowego Wy wybieracie, ja czytam. Więc będę miała co sobie pod koniec września lub na początku października zdrapać. Także chyba nie, z tego się najbardziej cieszę i bardzo dziękuję Wam jeszcze raz. Zostawiam Wam oczywiście linki do wszystkiego w opisie. Ja bardzo Was zachęcam. Zresztą widzicie, że jednak koszulkę z lalki noszę od roku praktycznie raz w tygodniu zawsze. I już nie przeszkadzam Wam w dalszym oglądaniu. Przychodzę do Was z zakończeniem tego reading vloga. Fakt faktem nie planowałam iść w niedzielę na targi, ale pomyślałam, że w sumie prawdopodobnie nie będzie mnie ani na KTK, ani na wrocławskich targach książki, więc dlaczego by nie pojawić się właśnie w niedzielę, kiedy przecież niedaleko mam to wydarzenie. Mam też dla Was to obiecane rozdanie z jednym egzemplarzem One Last Stop, który dostałam od wydawnictwa Prószyński, za co ponownie dziękuję. I tak, wziąć udział w rozdaniu. Zostawcie w komentarzu odpowiedź na pytanie, jaka jest dla Was najważniejsza piosenka i dlaczego. Krótko, zwięźle, na temat. Oczywiście miło by było, gdybyście mnie subskrybowali. Jestem pewna, że wydawnictwo Prószyńskie ucieszyłoby się, gdybyście zaobserwowali ich na Instagramie. I myślę, że w sumie chyba nic więcej nie trzeba dodawać. W środę odpowiem na komentarz osobie, która dostanie właśnie One Last Stop. Jeszcze raz bardzo Wam polecam tę książkę. Mam wrażenie, że już chyba nie muszę nic dokładać do tego, co opowiedziałam wcześniej. Naprawdę bardzo ją Wam polecam. Uważam, że to jest naprawdę świetna rozrywka, a każdy z nas czasami potrzebuje właśnie takiej książki. I muszę też pochwalić wydanie, które jest takie bardzo, bardzo lekkie, miło się tę książkę czyta. Wybaczcie, ale ja uwielbiam takie książki. W sensie Prószyński chyba w większości ma takie książki, chociaż Na wschód od Edenu jest tak zbitą <laughs> książką, że ja na pewno wygnę grzbiet przy czytaniu jej, bo oczywiście to jest książka wybrana do wrześniowego Wybierać Ja czytam, ale jest cudowna. <laughs> No, wiem, o czym zapomniałam powiedzieć. Zapomniałam powiedzieć, że jest to oczywiście przekład Agi Zano, czyli tłumaczki, która tłumaczyła między innymi Dziewczynę, kobietę inną.
Z wydawnictwa poznańskiego i muszę naprawdę pochwalić to tłumaczenie, dlatego że uważam, że to jest książka, w której wiele rzeczy można by było popsuć po drodze i gdzieś tam napisać to w niezrozumiały dla nas sposób. Że wielkie brawa dla tłumaczki. Zapomniałam właśnie o tym powiedzieć, a to taka ważna rzecz dla mnie była już wcześniej. No i słuchajcie, nie ma co więcej dodawać. Czytajcie i jeżeli już czytaliście, to dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie, czy Wam się podobało, albo w ogóle czy planujecie czytać tę książkę. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć. Ale jak będę, to dziękuję. To Was do innego pokoju wyproszę.
Dobra, do salonu.
<laughs>
To jest dość śmieszne. Mogłabyś pójść do salonu ogólnie. Czekaj, złożę kanapę.
Ja nie chcę. <laughs> Ja teraz jestem w tej bardziej salonowej części.
No nie, bo jakbyśmy złożyły kanapę.
Ty jesteś w salonie, my jesteśmy jeszcze w
A ty... <laughs>